Kupiłem dzisiaj na składnicy złomu spawarkę ET100 amper inaczej. No stan jak widać nie jest tragiczna. Ten kondensator kurde lata i on hałasował. <clears throat> Natomiast spawać tak spawa. To są takie próbki no wstępne, bo ta próbka była na naprawdę bardzo małym amperażu i było spawane no mówmy dwójką elektrodą. To i to. Natomiast tutaj było spawane elektrodą 3,25 na 90 amper. Można było podkręcić, ale na razie taka próbka to jest tak byle jak pospawane, wiadomo. No tu się śruby urywają. No wiek swoje zrobił. No trzeba to, mam <clears throat> tak myślę, tak zrobić wentylator tutaj. Ten przełącznik czasami, tam jest taka, o, on nie zawsze załapuje. Po prostu trzeba to wszystko rozkręcić, omalować ładnie. Tą gałkę usunąć i zrobić korbę, bo tu się można zajechać, bawiąc się w regulację. Chodzi o to, żeby to szybko regulować. Teraz co dalej? Z tej strony niewiele widać tą strzałkę. No, do regulacji. No, trzeba to coś z tym zrobić, żeby to było widoczne. Nie wiem, jakieś podświetlenie albo Bóg wie co. No. No nie jest tam, no dałem 60 zł, no chodzi o wagę. No tu jest kupę miedzi, ważne, że działa. Te spawarki mają do siebie to, że przy maksymalnym natężeniu prądu, na przykład 100-105 A, bo tu jest taka skala, no to czasami lubi wybijać bezpieczniki. Także przy rozruchu jest warto sobie to zjechać poniżej startu. Na razie mi nie wybiło korków, no nie jest tak źle, no. No spawa fajnie, tylko to cholerstwo brzęczy ten kondensator. Hałas robi jak nie wiem, a ogólnie jest cichutko, jak się włączy, to jest cichutka, no. No i tu jest tabliczka znamionowa. No niewiele tu widać jest, ale ESPAW ET100, no tak nazwijmy to, 5,5 kW, no. Ten kabel na razie jest jaki jest, no. No po prostu czeka ją <clears throat> renowacja.
Zawsze jak jesteście na mojej stronce i przed obejrzeniem filmu prosiłbym Was o dokładne czytanie, to co ja tam piszę. To wtedy jest wszystko wiadomo. No. To by było na tyle. Trzymajcie się. <clears throat> Rozkręciłem tą spawarkę. Stan nie jest taki tragiczny. Tylko cholernie brudna. To trzeba będzie rozebrać, wyczyścić. No uzwojenia, no syf, kurde, nie lubię takiego czegoś. Nie ma tragedii, no. Uzwojenia specjalnie nie są przegrzane. No to blachę tą górną zdążyłem wyczyścić. Ładnie wygląda. Natomiast tutaj syf, słoma, jakieś coś tam. Ona była chyba gdzieś, nie wiem, no, na prywatnej posesji, na wsi czy gdzieś tam. Trochę zaniedbana. Ogólnie jest ok, no. Tu obdrapana. Ja nie lubię takiego czegoś. Ja szanuję narzędzia swoje. Trzeba będzie jakoś to wykombinować, żeby było no, wentylacja, wentylator jakiś tam dam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Niektórzy owijają uzwojenia, to jest wielki błąd. A na dodatek jeszcze uzwojenia pierwotne. Transformator musi czymś oddychać, a jak owiniemy czymś tam, no to już to się nagrzewają, no prosta sprawa. No uzwojenie tego wtórne są ładne. No także będziemy działać dalej. O tutaj no trzeba to pomalować i zrobić jak należy syf jakiś tam. No to by było wszystko. Pomaluję to, wkleję filmik, jak ona wygląda, jak spawa i tak dalej. Pozdrawiam. No w tej chwili pomalowałem transformator, znaczy rdzeń toroidalny. Natomiast uzwojenia są pomalowane lakierem. To jest specjalny lakier, taki jak do świecidełek, spirytusowy, po prostu żeby nie odpadała ta folia. No dosyć ładnie to wygląda. Postęp pracy idzie. No tak to widać.
No, zrobione jest porządnie, no. Poczekamy, jak wyschnie. No i teraz się trzeba będzie brać no, za budowę. No i wymianę tych kabli, takich jakichś starych i tak dalej.